Marcin Austyn, PCh24TV, witam Państwa bardzo serdecznie w programie W Centrum Życia. A jak Centrum Życia, to Paweł Ozdoba, prezes Centrum Życia i Rodziny. Witam serdecznie, szczęść Boże.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Zanim przejdziemy do głównego tematu naszej rozmowy, to chciałem Państwu przypomnieć, że PCh24TV działa dzięki Państwa wsparciu, a w tym właśnie czasie za owo wsparcie można uzyskać dostęp do serialu Kto zabił Jezusa? Już 22 pierwszy odcinek będzie dostępny dla wszystkich, a wszystkie 6 odcinków dla tych, którzy wesprą jego promocję, powstawanie, produkcję. Zachęcam bardzo serdecznie, bardzo dobra propozycja na Wielki Post. Zachęcam serdecznie. Panie prezesie, no mamy taką sytuację, że oto sądy wypowiedziały się na temat działalności Barbary KURDEJ-SZATAN, która no w niewybrednych słowach wyraziła się na temat obrońców naszych granic. Jak to skomentować i jaka nauka z tego płynie?
No rzeczywiście sytuacja jest kuriozalna. Pamiętamy wszyscy te niezwykle wulgarne słowa, które padały wówczas w serwisie Instagram. Te informacje obiegły cały polski internet. Barbara KURDEJ-SZATAN była rzeczywiście cytowana przez wiele lewicowych mediów, także przez środowiska prawicowe, konserwatywne. Informowaliśmy o tych jej skandalicznych wówczas, z tamtej perspektywy można było zdecydowanie tak ocenić te wypowiedzi, ponieważ na granicy polsko-białoruskiej tak naprawdę toczyła się walka o zabezpieczenie polskiej granicy, o to, abyśmy nie stali się ofiarą jakiejś takiej zdecydowanej siłowej formy agresji, prawdopodobnie aranżowanej w Moskwie, chociaż za pośrednictwem Mińska i granicy białoruskiej się ta agresja dokonywała. Pamiętamy niezwykłą agresję na samej granicy ze strony imigrantów pochodzących z Afryki, z krajów Bliskiego Wschodu i jednocześnie pamiętamy niezwykle wulgarną wypowiedź, która atakowała bohaterów, można tak to śmiało powiedzieć, czyli wszystkich strażników, którzy bronili naszej granicy, na czele oczywiście z polskim wojskiem, funkcjonariuszami policji czy funkcjonariuszami Straży Granicznej. Zaskakujące jest, że te słowa, które zostały wypowiedziane przez aktorkę, celebrytkę, zostały uznane za jakąś taką dziecięcą niewinność, można byłoby powiedzieć, bowiem za te słowa pani KURDEJ-SZATAN nie została w żaden sposób ukarana i to już po raz drugi, bo teraz faktycznie wyrok Sądu Okręgowego jest wyrokiem, który jest decyzją ostateczną, jest wyrokiem prawomocnym, a zatem możemy czuć się zbulwersowani tą decyzją.
Szczególnie, że pamiętamy te obrazy. Z jednej strony, tej białoruskiej strony, mieliśmy agresywnych młodych mężczyzn, którzy no, wyczyniali przeróżne rzeczy, żeby tylko nam zaszkodzić tutaj po naszej stronie i jakoś sprowokować nasze służby. No i tymczasem padają słowa maszyny bez mózgu, mordercy i to wcale nie w kontekście tych właśnie osób, które próbują jakoś zrobić niepokoje na granicy, tylko właśnie w kontekście osób, które stoją na granicy i pilnują, żeby nic się nie stało. I to też wielokrotnie to było podkreślane, że nasi funkcjonariusze zachowywali ten spokój przecież wobec tych prowokacji, które tam miały miejsce. Naprawdę ich postawa no, niejednego mogła zaskoczyć, bo myślę, że będąc na ich miejscu, nie jeden mógłby już się lekko zdenerwować.
Tak, rzeczywiście ta agresja ze strony imigrantów znajdujących się na granicy polsko-białoruskiej była bardzo taka poważna, zdecydowana. Pamiętamy te obrazy, które pojawiały się w serwisach informacyjnych, gdzie tak naprawdę grupa dorosłych mężczyzn w sile wieku próbowała zniszczyć, zrujnować całkowicie jakiekolwiek ogrodzenia, które uniemożliwiały im swobodne przekroczenie granicy. Pamiętamy sceny walk, starć w zasadzie z funkcjonariuszami Polskiej Służby Granicznej. No i oczekiwać byśmy mogli, że takie postaci, jak chociażby pani Barbara Kurdej-Szatan, ze względu właśnie na przynależność do polskiego państwa, do polskiego narodu, powinny przyklasnąć tej znakomitej postawie polskich obrońców granic, wszystkim służbom, które tam stanowiły o naszym bezpieczeństwie. A jak się okazuje, pani Kurdej-Szatan wsparła właśnie tych agresywnych, najczęściej pochodzących z krajów Bliskiego Wschodu muzułmanów, którzy we współpracy właśnie z reżimem białoruskim, a w jakimś stopniu prawdopodobnie także z Moskwą, próbowali tutaj doprowadzić do destabilizacji naszego kraju, bo nie mam złudzeń, że to nie była taka zaplanowana akcja na zasadzie jest możliwość, jest pewna szansa wedrzeć się do Europy, do Unii Europejskiej, pobierać tu jakieś być może benefity, jakoś się tutaj odnaleźć. Myślę, że to była zorganizowana, zaplanowana akcja mająca na celu zdestabilizować sytuację w Polsce, ponieważ tuż za rogiem w zasadzie już czyhała decyzja o tym, że na Ukrainie rozpęta się wojna, że Władimir Putin zaatakuje Rosję i co za tym idzie, niepokoje, destabilizacja Polski sprawiłaby, że o wiele większe szanse i możliwości byłyby na to, aby wojna na Ukrainie została szybko zakończona, bo bez wymiernego wsparcia z pewnością polskich dyplomatów, polskich polityków i współpracy właśnie z krajami NATO, tej zdecydowanej obrony i wsparcia Ukrainy by nie było. Zatem mamy tu do czynienia z pewną procedurą, pewnym procederem takim, który był zdecydowany i zaplanowany. No i jak się okazuje, polskie wspaniałe sądy jednak nie widzą nic złego w tych skandalicznych sformułowaniach, których nie chciałbym już cytować.
bo one na to nie zasługują. Tak, możemy się tylko dziś bulwersować. Chyba jedyna kara, która spotkała panią Kurdej-Szatan, to wyrzucenie jej z telewizji polskiej, co dobrze się stało, że więcej już polscy odbiorcy jej na kanałach telewizji publicznej oglądać nie będą.
I jeszcze kończąc tylko wątek pani Barbary Kurdej-Szatan, warto przypomnieć, patrząc na to, co działo się na granicy, że to po stronie białoruskiej miały miejsce takie próby wepchnięcia tych ludzi, którzy tam koczowali na tej granicy, jakieś takie przymuszenie siłowe, jakieś właśnie różne historie, które no, bliżej im było do tego określenia maszyny bez mózgu, jeśli mówić o białoruskich służbach, a nie o polskich, które zachowały spokój w tym momencie. No ale widać sądy jakie są, takie są i takie oceny też mamy. Ale idźmy do ciekawszych, przyjemniejszych, pięknych tematów. Wielkie wydarzenie, młodzi modlą się na różańcu i to nie chodzi tylko o Polskę, ale Hiszpania. Panie prezesie, co to się tam wydarzyło?
No mam wrażenie, że obserwujemy pewnego rodzaju odrodzenie takiej męskiej modlitwy i to w dodatku modlitwy publicznej. Myślę, że taka iskra została zapoczątkowana mimo wszystko w Polsce, bowiem kilka lat temu bardzo dużą popularność w Polsce zaczęły miewać właśnie publiczne akty modlitewne, gdzie mężczyźni najczęściej spotykali się właśnie na modlitwie różańcowej. Dziś już te spotkania są na tyle popularne, że nie tylko w Warszawie, nie tylko w Krakowie, ale także w szeregu innych miast się one odbywają. To bardzo cieszy, bo taki widok modlących się publicznie mężczyzn bardzo napawa nie tylko samą dumą, ale jednocześnie bardzo podbudowuje morale nasze katolików. No i też jest to taki jasny sygnał, że w przestrzeni publicznej także jesteśmy obecni, jesteśmy w stanie się zmobilizować i bronić naszych wspólnych wartości, ale ta właśnie, jedni powiedzą moda, a z drugiej strony można powiedzieć wspaniała inicjatywa dotarła także do krajów takich jak Włochy, Hiszpania czy Irlandia, czy w ogóle kraje Wielkiej Brytanii. Tam te inicjatywy się bardzo dobrze rozwijają. Co więcej, chociażby w Wielkiej Brytanii są one koordynowane, czy też biorą znaczący udział w tych wydarzeniach właśnie Polacy, a więc faktycznie na wyspy to Polacy zawiedli prawdopodobnie te inicjatywy, ale w Hiszpanii także mieliśmy ostatnio bardzo taki potężny akt publicznej modlitwy, tysiące uczestników różańca młodzieży w Hiszpanii. To też taki bardzo jasny sygnał, że jednak ta katolicka Hiszpania, która od czasów zapateryzmu faktycznie wygasała, nie mieliśmy zbyt dużo takich publicznych aktów, które wskazywałyby na to, że Hiszpania jest w jakimś stopniu jeszcze konserwatywna, a jednak się okazuje, że potężna grupa, bo było ich tysiące uczestników tego różańca, mogła się zebrać w centrum miasta, aby zamanifestować swoje przekonania, ale przede wszystkim, żeby złożyć taki publiczny akt modlitewny. To bardzo Taka jaskółka w zasadzie na niebie. Oczywiście nie wiemy, czy ona zwiastuje jakieś pozytywne zmiany w trendzie w ogóle, bo nie ulega wątpliwości, że Hiszpania jest coraz bardziej rewolucyjnym, lewicowym krajem, chociażby przykład rządów, które są sprawowane teraz przez zagorzałego socjalistę Pedro Sancheza. Wielokrotnie także na łamach PCH24 czy my w Centrum Życia i Rodziny informowaliśmy o tym, co się dzieje w Hiszpanii, jak rewolucyjne zmiany tam postępują, ideologia gender i ideologia LGBT są na porządku dziennym, także niestety promocja aborcji, ale jednocześnie okazuje się, że są jakieś takie enklawy dobra, enklawy chrześcijańskiego, katolickiego myślenia, które tak napawają dumą, właśnie jak już wspomniałem, a z drugiej strony dają pewną nadzieję na odrodzenie tego niegdyś katolickiego kraju i myślę, że możemy tylko przyłączyć się do tych aktów modlitewnych, chociażby już tylko w formie prywatnej, aby właśnie coraz więcej takich wydarzeń w przestrzeni publicznej miało miejsce i nie tylko w naszej wspaniałej Polsce, ale także wśród krajów Europy Zachodniej, bo rzeczywiście ta Europa Zachodnia jest w awangardzie rewolucji światowej i myślę, że okiełznanie w jakimś stopniu tych wszystkich krajów, takich jak Francja, Hiszpania właśnie, Niemcy oczywiście, czy inne kraje Europy Zachodniej, pozwoliłoby na powstrzymanie tych procesów rewolucyjnych, a przynajmniej ich opóźnienie. To z pewnością dałoby nam pewien czas na mobilizację, na być może lepsze przygotowanie do konfrontowania się z tymi rewolucyjnymi teoriami, tezami, no i oczywiście atakami na nasze wartości.
Tutaj warto przywołać te wydarzenia w Hiszpanii, które miały miejsce. No był to przemarsz z modlitwą, ze śpiewem na ustach, tutaj hasła niech żyje Chrystus Król, niech żyje Maryja Dziewica, flagi z wizerunkami Najświętszego Serca Pana Jezusa i Matki Bożej. No, obraz taki, powiedziałbym, dla nas w Polsce nie dziwny, w Hiszpanii podejrzewam, że tak. I te głosy właśnie, które mówią, że w Hiszpanii tym problemem jest ten brak ufności w to, że Chrystus zwycięża i brak tej odwagi do publicznego świadczenia, więc naprawdę no, trzeba chylić czoła przed tymi młodymi ludźmi, że stać ich było na ten gest. Właśnie trudno jest chyba o takie świadectwo. No, w Polsce chyba łatwiej, ale na Zachodzie.
No zdecydowanie tak, to rzeczywiście jest przepiękna formuła, piękne publiczne świadectwo. Warto jednak wspomnieć, że takie kraje jak Włochy czy Hiszpania mają również tradycję świętowania świętych w swoich konkretnych miastach. Jest to taka forma takiego publicznego aktu religijnego, ale jak tu wskazują socjologowie czy też inni znawcy tematu, to niestety w dzisiejszym świecie te właśnie manifestacje religijne przybrały jednak pewną formę takiego aktu związanego z pewną tożsamością kulturową. Tam za dużo tych aspektów religijnych już nie ma. Ludzie nie maszerują w tych potężnych procesjach, tak zwanych festas z relikwiami świętych na czele, nie maszerują dlatego, że mają przekonania religijne, że są bardzo wierzącymi katolikami, tylko ze względu na to, że właśnie te festas wiążą się również z takim świętem miasta, prawda? Najczęściej jest to jakiś piknik, są jakieś specjalne, zaaranżowane dla rodzin, dla dzieci atrakcje, więc bardziej to już jest taka forma mimo wszystko zlaicyzowana świętowania świętego patrona miasta, a tu mimo wszystko mieliśmy do czynienia z takim zdecydowanym aktem modlitewnym, który daje głęboką nadzieję na poprawę sytuacji w Hiszpanii i na stwierdzenie, że Hiszpania nie jest krajem już totalnie zlaicyzowanym i zrewolucjonizowanym i ideologia gender nie stała się w nim bożkiem, a jednak wciąż znajdują się grupy młodych w szczególności osób, które pragną wyrazić swoją miłość do Chrystusa i mówią wprost, Chrystus zwycięża i będzie zwyciężał, a tego owocem i świadectwem jednocześnie są właśnie ci młodzi ludzie na ulicach hiszpańskich miast. No byle tak dalej. Przykład Polski pokazuje, że te inicjatywy publicznych aktów modlitewnych rozwijają się, a zatem jeśli w Hiszpanii udało się zorganizować tak potężną manifestację i potężne świadectwo, to nie ulega wątpliwości, że naturalny proces będzie, czy powinien być taki, że kolejne miasta będą podobne inicjatywy realizować, nawet jeśli to oznacza manifestowanie i akt modlitewny w mniejszej grupie, to jednak jest to stworzenie pewnych przyczółków, pewnych punktów odrodzenia na mapie Hiszpanii. O podobnych przykładach słyszeliśmy właśnie w Wielkiej Brytanii, w Irlandii czy we Włoszech, więc jest nadzieja dla zachodniej Europy.
Ale skoro właśnie to nie był ten element folkloru, tylko było to wydarzenie o charakterze takim pobożnym, duchowym, można by powiedzieć nawet, to należy się spodziewać, że nawet jeżeli będą powstawały te kolejne inicjatywy, to one będą napotykały na różne problemy. I tutaj przenieśmy się na grunt polski, bo mamy tu swoje doświadczenia, że tak powiem, na naszym froncie lokalnym, gdzie mamy te grupy modlitewne i widzimy, z jakimi one borykają się problemami w państwie, które by powiedział jest bardziej otwarte na tego typu inicjatywy. Mowa tutaj o chociażby wojownikach Maryi i zarzutach wobec nich, jakie są formułowane, kuriozalnych różnych, nawet ręka podniesiona do góry z różańcem budzi najgorsze skojarzenia wśród niektórych krytyków. Na to ci na Zachodzie muszą być przygotowani, ale i my musimy się szykować, że ta antykościelna nuta będzie coraz mocniej grała.
Oczywiście mogą się pojawiać tego rodzaju zarzuty, ale myślę, że są one mimo wszystko jakimś marginesem. Myślę również, że środowiska lewicowe nie potrafią w żaden sposób odpowiedzieć na te akty publicznej modlitwy. Oczywiście mogą się pojawić różnego rodzaju zarzuty, oskarżenia, które są wyssane z palca, ale które mimo wszystko nie przemawiają do opinii publicznej, nawet nie są w jakiś sposób bardzo mocno propagowane, jedynie być może w jakiejś skrajnej części naszych opinii publicznej. Z drugiej strony myślę, że trudno jest zwyczajnie odpowiedzieć na taki akt publicznej modlitwy, gdzie mężczyźni skupieni w jednym miejscu odmawiają różaniec. Trudno jest ich zaatakować, bo przecież zaatakowanie za modlitwę, która nie jest żadną formą ataku, żadną formą perswazji takiej siłowej, tylko jest po prostu aktem modlitewnym, bardzo trudno zaatakować. Oczywiście mogą się pojawić w końcu znane już z naszej przestrzeni także sugestie módl się w kościele albo we własnym domu, ale te skrajne, skrajne propozycje myślę, że nie znajdują gruntu, bowiem nawet przeciętny człowiek, który nie jest zaangażowany ani w działalność religijną, ale też nie jest zaangażowany w działalność skrajnych lewicowych organizacji, myślę, że dla takiej osoby taki akt publicznej modlitwy nie jest w żaden sposób gorszący, nie jest w żaden sposób oburzający, po prostu przechodzi się obok niego tak swobodnie, bez większej refleksji. A z czasem myślę, że ta refleksja mimo wszystko może się pojawić, bo skoro dorośli mężczyźni w grupie kilku tysięcy osób stoją odważnie na rynku Starego Miasta czy maszerują głównymi arteriami miasta, no to dają publiczne świadectwo i być może wówczas sumienie w wielu polskich sercach, w wielu sercach Polaków może się obudzić i to może spowodować chęć przyłączenia się do tej manifestacji. Daj Boże, chcielibyśmy, żeby tak się działo, żebyśmy mogli faktycznie odwojowywać tą naszą polską wspaniałą tożsamość, bardzo mocno związaną właśnie z wartościami katolickimi, z szeroko rozumianym myśleniem o Polsce jako o kraju bezpośrednio związanym z papiestwem czy z Rzymem.
No ale skoro jesteśmy w programie w Centrum Życia i mamy prezesa Centrum Życia i Rodziny tutaj, to wypadałoby zapytać o to, jak takie świadectwo tychże właśnie mężczyzn, często ojców przecież w tych rodzinach później, jakie to ma przełożenie i jak to wszystko, co dobre możemy budować, może się właśnie, czy może się zaczynać od tego typu inicjatyw.
My wielokrotnie mówiliśmy, że ostateczna bitwa pomiędzy Matką Najświętszą a szatanem będzie się toczyła o rodzinę. I właśnie nie ulega wątpliwości, że taka walka trwa i stąd też obecność takich organizacji jak Wojownicy Maryi, z którymi doskonale współpracujemy chociażby podczas Warszawskiego Narodowego Marszu dla Życia i Rodziny, to właśnie ich obecność jest głębokim takim aktem publicznego świadectwa, jednocześnie aktem, który powoduje budować w oczach wielu osób postronnych, że rzeczywiście wszystko jest ufundowane na zdrowym związku pomiędzy kobietą i mężczyzną, na rodzinie i to właśnie szczęśliwa rodzina generuje bardzo dużo pozytywnych oczywiście myśli, działań, emocji, pełno miłości, które jest gwarantem stabilnego życia społecznego. Bardzo ważna rola ojców. O tym mówiliśmy 2 lata temu podczas Narodowego Marszu dla Życia i Rodziny w Warszawie oraz podczas wszystkich innych marszów, bowiem hasło ówczesnych marszów brzmiało: tato bądź, prowadź, chroń. Wybraliśmy je oczywiście nie przez przypadek, zdecydowanie celowo, aby podkreślić rolę ojców w życiu społecznym, w życiu rodzinnym, przypomnieć ich niezwykle ważną rolę, jednocześnie dać taki dobry przykład temu naszemu życiu społecznemu, bowiem ojcowie jakby w ostatnich latach byli gdzieś wycofani, gdzieś starało się ich przykryć ich rolę, tak naprawdę zapędzić, mówiąc kolokwialnie, do pracy i najchętniej odciąć od budowania relacji z dziećmi. A to właśnie mężczyzna jest niezwykle potrzebny w tej relacji rodzinnej, aby dawać dobry przykład dzieciom, aby też budować takie zdrowie i bezpieczeństwo, zdrowie psychiczne, bezpieczeństwo dzieciaków, ale jednocześnie oczywiście być taką ostoją, podporą całej rodziny. Więc panowie, nie abdykujmy ze swoich naturalnych ról społecznych, naturalnych ról rodzinnych, dawajmy publiczne świadectwo także podczas różnego rodzaju aktów modlitewnych, zachęcajmy rodziny, bliskich do uczestnictwa w takich wydarzeniach jak Marsze dla Życia i Rodziny. Powiem, no te publiczne świadectwa w dzisiejszym świecie są niezwykle ważne i przykład chociażby Hiszpanii pokazuje, że nawet w trudnych warunkach, czasami niesprzyjających, można zorganizować coś naprawdę wielkiego i dać dobre publiczne świadectwo, do czego wszystkich mężczyzn i panów zachęcam.
A gdyby można było podsumować tę naszą część rozmowy, to można tylko powiedzieć: panowie, różańce w dłoni, wszystko będzie dobrze. Paweł Ozdoba, prezes Centrum Życia i Rodziny, był moim Państwa gościem. Mówię i Państwa gościem, ponieważ bez Państwa ta telewizja by się po prostu nie udała. Zachęcam do jej wspierania, zachęcam do wsparcia promocji powstania serialu Kto zabił Jezusa? Już 22 lutego będzie premiera na YouTubie. Dla tych, którzy wspierają, wszystkie 6 odcinków otrzymają. Zachęcam jeszcze raz bardzo serdecznie. Zachęcam też do wspierania Centrum Życia i Rodziny. A panu prezesowi dziękuję za dzisiejsze spotkanie. Z Panem Bogiem!
Serdecznie dziękuję, z Panem Bogiem.